Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Beata Biała-Grzędzicka, jestem mieszkanką gminy Pruszcz Gdański, a nie miasta Pruszcz, tak jak Pan Andrzej mnie na początku przedstawił. Gminy Pruszcz Gdański, konkretnie miejscowości Borkowa. Borkowo to jest bardzo rozległa gmina. Część niej znajduje się poniżej poziomu morza, na tak zwanej depresji, czyli właśnie całe nasze Żuławy. Duża część tej gminy to są Żuławy. Tam wiele rowów oczywiście, które też próbujemy oczyszczać, natomiast w części wyżynnej możemy pochwalić się bardzo dużą ilością małych jeziorek i stawów. I z tymi jeziorkami jest tak, że one rzeczywiście bardzo często zarastają, ale w takich miejscowościach jak nasze wsie są to po prostu miejsca skarbów, skarbów dla mieszkańców, dlatego że my nie mamy, tak jak na przykład w Straszynie jeszcze mają Państwo las, my w naszym Borkowie nie mamy takiego terenu, gdzie można byłoby spędzić pięknie czas wśród przyrody. A więc każdy staw włodarz naszej gminy, pani Magdalena Kołodziejczak, stara się zagospodarować. To jest jeden z rozleglejszych stawów w Borkowie, na ulicy Kasztanowej. Wokół niego oczywiście piękne wierzby, roślinność typowo stawiasta, ale mamy tutaj do czynienia właśnie z tym, że nagromadza się zarówno osad, jak i roślinność, która po prostu pozbawia pięknego uroku tego stawu. I chociaż w 2018 roku cały ten staw był bardzo dobrze, to już jest drugi staw, może na chwileczkę jeszcze wróćmy o jeden, tak, dziękuję uprzejmie. Ten staw, drodzy Państwo, był zarówno pogłębiony, jak i bardzo skrupulatnie przez firmę oczyszczony. Niestety w roku pandemicznym te działania nie były już podjęte. Macie w tej chwili obraz z wczorajszego dnia, kiedy staw jest prawie że w całości zarośnięty. My zwróciliśmy się do przedstawiciela jednej z firm, która zajmuje się właśnie profesjonalnie badaniem poziomu wody, badaniem gruntu i oczyszczaniem tego terenu. Niestety wody opadowe, być może inne czynniki wpłynęły na to, że on nie wygląda teraz efektownie. Ale mamy oprócz niego jeszcze kilka innych miejsc. Poproszę o kolejny slajd. Zobaczcie Państwo, to jest zbiornik retencyjny również w Borkowie.
W miejscu, które stało się już miejscem przynajmniej na spacery, na jazdę na rowerze. To jest rozległy, bardzo duży staw, gdzie z przyjemnością w ciągu widzimy dalej biegacza, panie idące z kijkami. To jest miejsce, które bardzo często odwiedzamy i w takich miejscowościach jak nasza, właśnie nie chcąc gdzieś daleko wyjeżdżać za miasto, a zostając w swojej wsi, korzystamy z tego daru, który jest nam dany i wszyscy mamy świadomość, że należy o te miejsca niezwykle dbać. Dbamy o to w taki sposób, proszę o kolejny slajd. Dziękuję uprzejmie, że przede wszystkim staramy się wokół też stworzyć jakieś miejsce rekreacji. Tutaj jest akurat tylko szeroki chodnik. Od tego stawu jest rów, który już w tej chwili poprawia jakość tej wody. Mamy bardzo dużo ptactwa. Jest to też miejsce dla fotografów, aby robić zdjęcia, aby chwalić się nimi na forach, również w swojej galerii zdjęć je umieszczać. Kolejne zdjęcie bardzo serdecznie poproszę. Zobaczcie Państwo, wracam jeszcze raz na chwilkę do tego stawu na ulicy Kasztanowej. Kiedy on powstawał, zrobiliśmy na nim pomost dla wędkarzy. Pomost ten jest na oponach, utrzymuje się na wodzie i tutaj wielokrotnie można znaleźć wędkarzy. I w tym roku planujemy właśnie oczyścić ten staw, pogłębić go i również przygotować go do tego, aby wędkarze mieli co łowić w tym stawie. Kolejna rzecz, poproszę też slajd. Zobaczcie Państwo, przy tym niewielkim stawiku widzimy już prezentację zwierząt i roślin, różnego rodzaju tablice edukacyjne, które pozwalają na to, że przechodzień, jeśli się tam zatrzyma, to będzie miał już możliwość poznania podstawowych wiadomości na temat tego miejsca, tej roślinności, tych zwierząt, które tam żyją. A jednocześnie jest to doskonała okazja do tego, aby spacery przedszkolaków, a mamy wiele przedszkoli w Borkowie, oraz uczniów ze szkoły podstawowej w Borkowie, były spacerami edukacyjnymi, żeby nie było tylko po to, żeby wyjść, ale przy okazji też tablice te informacyjne dają pewną możliwość również nawiązania do tematów, które są w podstawie programowej zarówno szkoły podstawowej, jak i przedszkola.
Poproszę o kolejne. Zobaczcie Państwo, dbamy też o tą roślinność, którą obsadzamy wokół, ale ludzie potrzebują przy tych miejscach odpoczywać, a więc bardzo ważne jest, aby mieli gdzie usiąść, dlatego tutaj nie staw jest pokazany, a ławeczki. No i niestety dochodzi często do takich zanieczyszczeń. Oczywiście przychodzą również osoby, które nie potrafią w sposób kulturalny korzystać z tych miejsc rekreacji, bo po nocach zostawiają nam dużą ilość materiałów, które trzeba potem wywieźć, po prostu śmieci. I poproszę jeszcze o kolejny. Tak, zobaczcie Państwo, to jest kolejny raz pokazane, że nawet zarośnięty staw staje się, jeśli są urządzenia, miejscem, który skupia społeczną lokalność, bo tutaj organizujemy też różne imprezy, chociażby 22 czerwca w naszej miejscowości, a później 22 lipca odbędą się koncerty. Będą to koncerty organizowane przez Ośrodek Kultury i Sztuki Gminy Pruszcz Gdański. One są nieodpłatne i przyjemniej jest spotkać się w takim miejscu, na przykład przy stawku, nazywamy w ogóle to miejsce przy stawku, żeby tam poznawać siebie. Teraz już nie ma pandemii, więc mamy nadzieję, że to miejsce będzie jeszcze bardzo wykorzystane w najbliższym czasie. No to myślę, że chyba tyle, jeżeli chodzi o nasze stawy. A tutaj jeszcze jest jeden staw. To jest staw, który nasza gmina w tej chwili zakupiła. On się właściwie łączy z kolejnym, który w tej chwili tego przesmyku, on już jest mocno zarośnięty, nie widać. W dużej części ten staw był bardzo, bardzo, bardzo zarośnięty i wysechł w ubiegłym roku no praktycznie do zera. Na szczęście wody opadowe pozwoliły na powrót tej wody w sposób naturalny. Jest to miejsce, które gmina zakupiła w ubiegłym roku w grudniu, również w celach takich, aby wprowadzić do niego częściowo z wyższych terenów Borkowa wodę, a więc będzie on miał w przyszłości funkcję taką retencyjnego stawu. Chcemy zostawić dużo roślinności tej, która jest naturalna, ale też myślimy o miejscu rekreacji dla dzieci, młodzieży i dla dorosłych. Dziękuję. Myślę, że to chyba najważniejsze rzeczy związane z moją miejscowością, tą, w której żyję na co dzień, w której mieszkam, dla której działam.
Bardzo dziękuję za to przedstawienie tego miejsca. Ja mam takie pytanie, skąd są pozyskiwane fundusze na rekultywację tych stawów, na oczyszczanie tych stawów?
Do tej pory, panie Andrzeju, głównie, oczywiście nasza pani wójt stara się o środki zewnętrzne, jeżeli to tylko jest możliwe, ale w tym roku i w poprzednim robiliśmy to z budżetu gminy oraz szczególnie z funduszu sołeckiego. Ten fundusz sołecki w tej chwili był dość pokaźną kwotą i dzięki temu mogliśmy zadbać o to, aby te jeziorka, te stawy po kolei zagospodarować i rewitalizować je również.
Tak, dziękuję. Są tutaj pytania też dotyczące pogłębienia stawu, ale wiemy, że stawy nie zawsze można pogłębić, bo może się okazać, że woda całkowicie wyleci z tych stawów. Proszę powiedzieć, czy w jakiś sposób jeszcze z innymi użytkownikami zbiorników rozmawiacie, chociażby z kołami wędkarskimi?
Tak, oczywiście. Rozmawiamy i panowie, szczególnie panowie, jest jedna pani u nas, która też jest zainteresowana, widzą potrzebę, aby no przede wszystkim dbać o te stawy, bo troska o te stawy to troska po prostu o miejsce, w którym żyjemy. Oni widzą też swoją rolę w tym, chociażby w postaci narybku, ale czekają na ten pierwszy krok, który zrobi gmina. Też mam taki pomysł, aby troszeczkę okolice wokół stawu posprzątać zwyczajnie w czynie społecznym naszych mieszkańców.
Dobry pomysł. Czyli aktywacja mieszkańców jest duża.
Tak, jest duża. Są ludzie, którym jeszcze się chce i którzy są gotowi do tego, aby pomóc nam. Natomiast to musi być profesjonalnie zrobione, panie Andrzeju, i z tego sobie doskonale zdajemy sprawę, dlatego że jeśli będziemy to robili w taki sposób, że tylko łódką przyjedzie ktoś i pozbiera, wejdzie w kaloszach do wody i po prostu wyrwie te roślinności, które widzieliśmy na poprzednich zdjęciach, to nie będzie to efekt osiągnięty do końca, bo to będzie dalej za chwileczkę narastało.
A po prostu te rzeczy, które roślinność czy też osad, który wydobywacie, jest wywożony na odpady?
Tak, tak.
Okej, bardzo Pani dziękuję za to ciekawe wystąpienie.
Dziękuję serdecznie.